Hej, hej, witam Was u Gałgana na odcinku z kopalni miedzi. Chodźcie do środka, zobaczymy, co tam będę rozbierał. Pamiętacie wszystkie graty, jakie na wystawkach pozbierałem? Wydubałem całą rudą. Ruda na wagę, jeśli masz odwagę. Prawie 12 kg, 11,8. Zostańcie ze mną. Rozbierzemy, zdemontujemy, odzyskamy całą rudą z tego wiaderka. Ile będzie? Dowiemy się na końcu. I czekajcie na niespodziankę dźwiękową. Ale się pięknie błyszczy ruda. Ale towaru! Mamy co robić. A jaka muzyka najlepiej pasuje do demontażu? Ruda na wagę. Wiadomo, oryginał najlepszy. A teraz troszkę inna ruda.
Jak się do niej dobieram, oczy otwieram, jak izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w cenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce. Już cię sprzedałem, a kasę przefurgałem, wiaderko puste, tak szybko dziś nie usnę. Trzeba zapełnić, marzenie spełnić, kopalnia miedzi w mej głowie siedzi. I tak ruda na wagę. Mam na nią sprzedaż, jak się do niej dobieram, oczy otwieram. Jak izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w cenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam. Ruda na wagę, oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie jak najwięcej, ruda na wagę. Jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę. Oby było jak najwięcej, ruda na wagę. Chcę ciebie Jak najwięcej ruda na wagę, jeśli masz odwagę, rośnie mi serce, latają ręce.
Patrz, jakiego narobiłem bałaganu na stole. Drobnicę zostawiłem sobie. Łatwiznę zrobiłem. Już trochę wiaderku jest. A teraz niestety muszę zrobić przerwę, ponieważ nie dość, że się porwały rękawice, to jeszcze puściłem pierwszą krew. Jak Rambo. John Rambo. Już jest drugi dzień. Ja już prawie kończę. Oczywiście kawka wpada. Pozdrowienia lecą dla Łukiego. A ja już prawie kończę. Zostały takie fajne, grube rzeczy. Pokażę Wam, jak takie rzeczy robię. Niezawodny nóż Morka. Naprawdę. Przeżył już bardzo długo, może 4 lata jest u mnie. Ale już jest tylko do demontażu. Jak się trochę stępi, to też się nic nie stanie. I ruda sypie. Sypie, ruda sypie. To i aluminium. Oszukali mnie. Podejrzanie lekkie. Magia internetu. Słuchajcie, to już koniec tego długiego, nudnego odcinka. Dziękuję, że wytrwaliście do samego końca. Na podsumowanie sprawdźcie jeszcze, co udało mi się udubać. Jest tutaj cały pojemnik, kontenerek rudej miedziuchy. Oczywiście ruda na wagę. Ile mamy? Ponad 3,5 kg. Wiadomo, pojemniczek swoje waży, ale mam jeszcze do dołożenia wirniczek. Także zaokrąglimy do 3,5 kg razy miedź mix na Metaleo za 30 zł. To jest robota na 105. 105 zł wpada. Ja jestem zadowolony. Pozdrawiam Was wszystkich z Gór Świętokrzyskich. Hej, hej!